Dzisiaj zapraszam na zakupy, zakupy kosmetyczne z tego miesiąca i z tak połowy jeszcze listopada. E, niestety jest czternasta, a po prostu doświetlam się zwykłym światłem, bo no tragedia jakaś, po prostu jest pochmurno, nie da się tego inaczej nagrać. E, ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Niektóre z nich używałam, inne nie, także może po kolei. E, pierwszy krem, który już był w moich ulubieńcach, to jest Dermika, nie będę o nim tutaj za dużo mówić. E, bardzo fajny krem, jednak po dłuższym stosowaniu nie sądzę, żeby on nadawał się do skóry suchej. E, on ma mieć takie działanie, że nadawać się do wszystkich typów cer i jak to jest zwykle, jeśli do wszystkich, to niekoniecznie do każdej z osobna. Ale za taką cenę czternaście złotych drożej bym go raczej nie kupiła. Dwie rzeczy do włosów. Pierwsza z nich to odżywka. Odżywka Isana, intensywnie pielęgnująca. Ja ją kupiłam, bo ona po prostu <laughs> była na do, bardzo dużej przecenie. I wróciłam do domu, sprawdziłam wizaż, okazało się, że ma bardzo złe opinie. Jednak użyłam jej oczywiście, żeby zobaczyć, jak to będzie u mnie i ona u mnie <laughs> naprawdę sprawdza się świetnie, także nie wiem, no tak właśnie jest, że niektóre produkty u kogoś się sprawdzają, u kogoś innego po prostu nie działają. Ale właśnie przechodząc do tej odżywki, to dużo osób tam narzekało, że ona po prostu w pewnym czasie nie działa na włosy, ale u mnie jest tak z każdą odżywką. Właśnie mam tak mniej więcej trzy i zamieniam je, ponieważ no właśnie jak będę używać tylko jednej, no to ona po pewnym czasie po prostu już nie będzie tak fajnie działać. Także ta odżywka akurat na razie bardzo ładnie mi wygładza włosy, dobrze się po niej właśnie rozczesują. Druga rzecz do włosów to jest pianka. Ja pianki już nie używałam, ojejku, chyba z dwa lata, ale uznałam, czemu nie, zobaczymy, <laughs> jak będzie się sprawdzać. Na razie jeszcze nie powiem, bo nie używałam jej i jest to akurat Wellaflex wersja Sensitive. Ona miała po prostu najkrótszy skład i dlatego ją wzięłam, ale na razie właśnie nic nie mogę o niej powiedzieć. Kapsułki, które już widziałam, ojejku, kilka lat już chyba na YouTubie, to są nawilżające kapsułki pielęgnacyjne, które używamy przez siedem dni, tutaj jest właśnie siedem kapsułek i mają one nam pomóc nawilżyć skórę. Także jest to taka kuracja siedmiodniowa, zobaczymy, jak będą działać, jestem ich bardzo ciekawa. Właśnie kupiłam też kilka właśnie tych opakowań, bo tak dorzucę do prezentu. Myślę, że to jest taka mała rzecz, a na pewno fajna do wypróbowania. A druga rzecz, którą znalazłam w Hebe, to są takie, ktoś tam się tłucze, są to takie płatki do twarzy i na powieki orzeźwiające Gerbera, dziesięć sztuk, które mają oczywiście niwelować troszeczkę opuchliznę wokół oczu, troszeczkę też walczyć z jakimiś sińcami, potoczami i tak dalej. No zobaczymy, są takie przyjemne <laughs> dla oka i po prostu dlatego je wzięłam. I to też będzie rzecz, którą myślę, że do kilku prezentów dorzucę.
Następna sprawa to jest krem do rąk. W bardzo fajnym opakowaniu, bo w opakowaniu z pompką, co bardzo <laughs> ułatwia jego użytkowanie tak w ciągu dnia, ponieważ on sobie właśnie stoi tam przy mydle i jak zawsze myję ręce, to staram się właśnie go używać. Jest to jakaś limitowana edycja z Isany z pantenolem i masłem shea, shea, jakkolwiek. Ona tutaj jest, ten zapach opisany jako nuta kwiatowa, drzewna i odrobina wanilii. I rzeczywiście to jest dobry opis, to jest taki mocno kwiatowy zapach, jednak czuć w nim coś słodkiego. Bardzo szybko się wchłania, to jest taki krem, no nie który da może jakieś takie dogłębne nawilżenie, tylko taki do używania właśnie w ciągu dnia, dlatego super. No i on też był na promocji jakiś za pięć złotych około, także fajnie. Bio Oil, który używam już od, jak widać trochę zużyłam, od miesiąca. Na razie nie widzę jakiejś super poprawy, ale tutaj jest napisane, żeby używać go przez trzy miesiące, żeby zobaczyć właśnie zmiany. Także no zobaczymy, zobaczymy, czy zadziała. Dajcie znać właśnie, czy mieliście ten produkt. Balsam do całego ciała, taki po prostu na co dzień. To jest Isana Med z mocznikiem do skóry bardzo suchej i szorstkiej. Jak najbardziej się sprawdza, ładnie nawilża, w ogóle świetny balsam i za bardzo małe pieniądze. Jedyne co, to oczywiście nie ma on jakiegoś powalającego zapachu. Szczerze mówiąc, to nie pachnie dla mnie prawie niczym. No tak, no nie bardzo, taką po prostu emulsją, nic takiego, co by mi przywodziło jakiś przyjemny <laughs> zapach na myśl. Także to jest jego jedyny minus, poza, na, poza tym bardzo ładnie nawilża, no niestety ten zapach, coś za coś. Już przedostatnia rzecz to żel pod prysznic, rzecz jakże banalna, ale bardzo przyjemna w użytkowaniu. Jest to Dove, zapach pistacji, kremu pistacjowego z magnolią. To pachnie po prostu genialnie, <laughs> naprawdę, no nie wiem. Kojarzy mi się ten zapach ze świętami, z czymś bardzo słodkim, z ciastkami. No, gdyby były perfumy o takim zapachu, to na pewno bym ich używała. No bo, no jest świetny, po prostu musicie sobie go zobaczyć, bo jest świetny. To jest jakaś nowa, mm, nowa seria, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie jednak zapach limitowany. No i ostatnia rzecz taka kosmetyczna to jest mm, konturówka, właściwie nie konturówka, tylko kredka po prostu, do oczu w odcieniu, to jest Rimmel odcień dwieście trzynaście In the Nude, która jest oczywiście taką bardzo jasną kredką. Ja ją używam mm, na linię wodną i na razie użyłam jej tylko raz, więc nie za dużo mogę powiedzieć, jednak to, co zauważyłam, to bardzo ładnie niweluje czerwień taką oka <laughs> naturalną. Po prostu bardzo ładnie to spojrzenie jest takie rozświetlone i nie mamy takiego wrażenia właśnie, że te oczy są jakieś takie czerwone, zapuchnięte. To to bardzo ładnie schodzi za pomocą właśnie tego produktu. Znaczy schodzi, po prostu to zakrywam. Tutaj ma gąbeczkę do rozcierania.
Zobaczymy, może będę jej używać, jeszcze zobaczę, jak mi się z tą kredką będzie pracować. Ostatnia rzecz, nad którą bardzo się zastanawiam, żeby oddać, dlatego właśnie też pokazuję ją, bo może już nie będę miała. To jest jedyna rzecz z ubrań, którą kupiłam. To są spodnie z Bershki przecenione z dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na czterdzieści dziewięć, czyli pięćdziesiąt procent. I co mi się w nich podoba, to to, że one mają bardzo wysoki stan, są tak do pępka i mają tutaj zamki. Jednak one w środku są tak słabo wykończone, bo tutaj są, pewnie nie będzie tego widać, no nie wiem. Tu są przyszycia, na dole jest takie przeszycie i z tyłu całe mają takie przeszycia do samej góry. No i niestety one, zaraz spróbuję to pokazać w środku, wszędzie mają właśnie takie, no, zszycia, tak? To jest <laughs> normalne, skoro tak wyglądają. Ale one są jakoś tak wykończone, że no nie wiem, no są takie drażniące jakby i dlatego się nad nimi zastanawiam, czy je sobie zostawię, bo jak je ściągam, to mam takie ślady, ale nie wiem, czy to jest po prostu na razie, że one muszą, muszą się troszeczkę wyrobić, także ja sobie chyba jeszcze w nich dzisiaj pochodzę po domu i zobaczę, bo spodnie mi się bardzo podobają, są takie właśnie, jakie szukałam, bardzo wydłużają nogi, y, są takie neutralne, ale jednocześnie mają fajny materiał, to jest, to nie jest jeans, to jest taki no dosyć sztuczny materiał, właśnie się prezentują. Zobaczę, <laughs> zobaczę, co z nimi zrobię, bo spodnie mi się strasznie podobają. Już tak długo szukałam właśnie takich rurek z wysokim stanem. No i w końcu znalazłam i nie jestem pewna, także no nie wiem, zobaczymy. I to by było na tyle, także to wszystkie rzeczy, które kupiłam. Jeśli jakieś z kosmetyków mieliście, to dajcie mi znać. O, jeśli ktoś ma te spodnie, to też dajcie znać, jak one się później zachowują, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dobra, to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmiku.